Filip, powiedz proszę, jaką planetę dzisiaj zbudowaliśmy?
Uran.
A tam jest zimno czy ciepło na tej planecie?
Zimno.
A powiedz, co tutaj zbudowałeś?
Smoka.
I co, jakie on ma zadanie na, na tej planecie, ten smok?
Który rusza chronić to, ten budynek. I może ruszać skrzydłami i głową.
Jakub, powiedz, jaką planetę dzisiaj budowałeś?
Ulan.
A tam jest zimno czy ciepło?
Lodowata jest silnie jest.
Lodowato bardzo, tak? A powiedz, co to za budynek?
To magazyn.
A tutaj na budynku co umieściłeś?
Ogrzewarkę, żeby te szkielety nie szalały lodem tych ludzi.
O. Mikołaj, jaką planetę dzisiaj budowaliśmy?
Uran.
A ile jest stopni na tej planecie?
Minus dwieście czterdzieści.
A powiedz mi, y, co to za budynek?
Burgiernia McDonalda.
To była planeta, bo nie pamiętam.
Uran.
Uran. I co masz na tej planecie zbudowane?
Mm, Rakieta, góry.
Widzisz ten gość od tego królestwo robi.
Maciek, powiedz, na jakiej planecie dzisiaj wylądowaliśmy?
Uran.
Y, A to jest planeta ciepła czy zimna?
Zimna.
I co zbudowałeś, powiedz, na tej planecie?
Kolonię urańską.